Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z CaseHuga. Dzisiaj mamy 2,5 tysiąca dolców. No i dzisiaj zaczynamy seryjeczkę. Nowa seryjeczka będzie, bo jak widzieliście na stronie CaseHug zostały zreworkowane skrzyneczki, znaczy zreworkowane, pozmieniane grafiki i tak dalej. Też i pododawane nowe. Tutaj w tych regularach. A tych regular case'ów jest bardzo dużo. Są jedynie dwa wyjątki, których nie będę testować tutaj. A jest to Tung Tung, bo już testowaliśmy tą skrzyneczkę, był film na kanale, i El Bobrito. Te dwie skrzyneczki były testowane, są filmy na kanale, także nie będziemy tykać tych skrzynek, bo to już było. Dobra, zanim przejdziemy, wiadomo, plusik, wpisujemy kodzik ASAX. Wtedy macie plus 20% na doładowanie i bonusowy dolar powitalny. Możecie płacić kartą, Skrill, gift karty, krypto, skiny, Blik, Trustly. Tak, giveawaye. Tutaj giveawaye za 2, 2,5 dolara są. Giveaway jest dużo osób. Tu, jak i tu. Tu już są aż 53 osoby, a tu 67 osób. Także jest sporo. Jest sporo. Także wbijajcie z moim kodzikiem i może wygracie. Free case'y, wiadomo, Discordowa skrzynka, Steamowska, bonus case'y. No i tutaj wood case'ik, pierwszolevelowa skrzynka za darmo co 24 godziny do odebrania. Także co, lecimy. Dzisiejsza seryjka zaczniemy wiadomo od najtańszej skrzynki, jaką jest Neon Flora. Neon Flora. 25 centów. I tutaj najlepszy drop to jest Nightwish. Wiadomo, mamy duży balans, my nie będziemy się patyczkować. Joker od razu wlatuje. Po 8 dolarów za 5 skrzynek. Po 5 skrzynek będziemy. No i lecimy. Piłujemy. I dwa royale już padają. I Nightwish już wpadł. Dobra, zarąbiście. Lecimy dalej. Kolejny royal. Nightmare. Lecimy dalej. Trzy royale. Dwa Nightmare i jeden Nightwish. Czyli ta skrzyneczka Jakbym wpłacił kilka dolarów, znaczy kilka, to bym w sumie ją pokręcił. Ze względu na to, że jest 3,73% na Nightwisha, 3,73% na Nightmare'a, czyli bardzo dużo. Dobra, teraz trochę o dwa Royale, dzień dobry. I dwa Nightwishe. No i to jest właśnie to. To jest właśnie to. A jak najlepszy Nightwish poleci za 20 dolców, no to wtedy wow. Royal. Nightwish za 20 dolców. I chyba najlepszy jest Minimal Wear? Tak, Minimal Wear jest najlepszy. Royal kolejny. I Nightwish. No prawie 10 dolców. Też oczywiście zależy, co poleci, bo jakby poleciało kilka Royali, to jak 3 naraz poleciały, to by było wtedy, no, epicko, jakby mi poleciało. Raz mi tak poleciało, ale jakby 4, 4 albo 5, 2. Także warto spróbować tą skrzyneczkę. Najtańsza skrzyneczka na stronie. $1,60 na buście. Może się fartnie. Dobra. Ostatnie 3 kręcenia. Raz, dwa, trzy. I idziemy na Gate Battle.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free
Neon Flora. Joker. Neon Flora Joker. 50. 80 dolców. Na trzech klasyczek lecimy. Dodajemy boty i let's go.
No, już mamy pierwszego Royala. Mamy Nightmare'a za 14 dolców. Ten skaucik Acid Fade nie jest zły. Jest bardzo ładny. O, Royal. Tym bardziej ten Acid Fade jest po takie zielone EQ. Czyli na przykład jak ten Fuel Rod, Acid Fade. Co jeszcze tutaj zielonego? O, Acid Ethert? No. Bo takie zielone EQ. Spoko. O, i widziałem tam Dragona. Dragon Techa. Apokalipto. No nie, zielony, ale to tak fajnie by się wpasowywało. No jak na razie średnio to widzę. Ten bot noob to co on dropnął? Nightmare, Nightmare, Nightwish 20, Nightmare. Ja trafiłem Nightmare'a dwa razy. Średnio to widzę. No chyba, że Nightwish mi poleci dwa razy za 20. No jak bot Batty mnie przegoni, no to jest śmiech na sali.
Kolejny Royal. Na litość boską. No tylko nie, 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 nie. To jest żart jakiś. Taką deklasację mi bot zafundował, że to jest hit. O, Dragon Tech. Ale tyle. Oh god. No daj mi tego Royala w końcu. Dwa razy. Żeby dobić do tej sety chociaż 100 dolców. Dude. I need it. Nie, są te skrzynki, no chyba nie. Nie widzę tego. No, Royal koło nosa, oczywiście. Na Underdogu też bym tego nie wygrał. No teraz mi tak słabo poleciało. No a jeszcze opludzie tak jak na mordę mi. No nic, bot zgarnął. 222 z 80 dolców. Wow. No nic. To była pierwsza skrzyneczka, a przed nami więcej. Także co, to było tyle. Wbijajcie, grajcie, wygrywajcie z kodzikiem ASAX. Na razie.